Ale, ale, od początku. Siema, witam w kolejnym mini vlogu. Ja jestem Kuba, a oto jak minął mój tydzień. Coś takiego? Mówisz? No, mam taki pomysł, ale właśnie szkoła rynku.
Dobra, wjeżdżamy.
Bardzo mi się podoba to podejście. Siemano, siemano. Za chwilę widzę się z Miłoszem, będziemy się kręcić po mieście i nagrywać jakieś tam rzeczy, tak, dla sportu. Część z tych ujęć zobaczycie w ogóle na początku tego vloga. Taki twiścik. Witam kolegę.
Fresh look widzę, kurde, nie ma to tam, to.
Normalnie.
Czuć pieniądz, czuć pieniądz.
Ziomek. Na biednego nie trafiło.
Streetwise oznacza. Dobra. Cześć, witam w mojej kuchni. Dzisiaj ugotujemy.
Mamy już ponagrywane parę rzeczy z Miłoszem, także teraz lecimy na kawkę. O, i głowa mi została w kadrze, ale jestem dobrym operatorem. <laughs> Nie, nie, bo chciałem takie przejście płynne zrobić, takie... O, i zapomniałem, że... <laughs>
Że masz gimbala i że nie współpracujesz tak fajnie.
eee...
A myślałem, że zapalisz.
Dzień dobry. Dobra kawka, bardzo dobra kawka. Mały lokal, kameralny, ale bardzo ładnie urządzony.
Taki widać, że ktoś prowadzi, bo lubi, a nie dlatego, że musi.
Polecajka. Kawalerka Cafe jest y, tam. W tej okolicy ogólnie. I w sumie tyle. Jak siedzi Ci taki klimat, podrzuć to swoim znajomym, zaobserwuj. Będę ogromnie wdzięczny za to. I widzimy się przy następnej okazji. Do zobaczenia.